Milionerka zażądała, aby skromny staruszek opuścił samolot, ponieważ pachniał zwierzętami. Ale kiedy odkryła, kim naprawdę był? Klara zawsze żyła otoczona luksusem. Jako właścicielka ogromnej fortuny była znana ze swojej arogancji i pogardy wobec wszystkiego, co uważała za niższe. Tego dnia jednak wydarzyło się coś zupełnie niespodziewanego. Podróżowała samolotem rejsowym, co było rzadkością, ponieważ jej prywatny odrzutowiec był w naprawie. Już na wstępie była zirytowana mniej luksusowym otoczeniem, ale najgorsze miało dopiero nadejść. Gdy zajmowała swoje miejsce, poczuła silny zapach, który szybko wypełnił kabinę. Rozejrzała się dookoła i zauważyła, że pochodził od skromnie ubranego staruszka, siedzącego kilka rzędów dalej. Miał na sobie zużyte, proste ubrania, a obok niego leżał mały, zniszczony plecak. Klara, zirytowana, zawołała stewarda i głośno zaprotestowała. Ten człowiek pachnie zwierzętami. To jest nie do zniesienia. On musi opuścić ten samolot. Wszyscy zaczęli się przyglądać staruszkowi, który, nie podnosząc głosu, próbował się wytłumaczyć. Pracuję ze zwierzętami na farmie. Przyszedłem prosto z pracy, bo musiałem zdążyć na ten lot. Klara prychnęła z oburzeniem. To żadna wymówka. Ten zapach jest obrzydliwy. Zapłaciłam fortunę za ten bilet i nie zamierzam tego tolerować. Inni pasażerowie zaczęli szeptać między sobą, niektórzy wyraźnie zdegustowani zachowaniem Clary. Steward, próbując zachować spokój, wyjaśnił. Proszę pani, ten pan ma prawo tu być. Nie możemy po prostu go usunąć. W tym momencie staruszek wyglądał na zakłopotanego, ale nie reagował na zaczepki. Jeden z pasażerów, siedzący niedaleko, bacznie przyglądał się sytuacji i nagle rozpoznał mężczyznę. Szepnął coś na ucho stewardowi, a jego postawa natychmiast się zmieniła. Może powinna pani dowiedzieć się, kim on jest, zanim zacznie go pani oceniać, powiedział steward. Klara, zdezorientowana, rozejrzała się dookoła. Napięcie w kabinie było wyczuwalne. Wtedy historia zaczęła się rozprzestrzeniać. Staruszek, pan Antoni, nie był zwykłym pracownikiem rolnym. Był właścicielem jednej z największych zrównoważonych farm w kraju. Mimo że żył skromnie, przekazał prawie cały swój majątek na ratowanie i ochronę zwierząt w potrzebie. Był znany z tego, że uratował setki istnień, zarówno zwierząt, jak i ludzi, dzięki swoim projektom społecznym i ekologicznym. Klara nie mogła znaleźć słów. Zawstydzona próbowała się usprawiedliwić. Nie wiedziałam. Przepraszam, jeśli byłam niegrzeczna. Pan Antoni zareagował z pokorą. Prawdziwe bogactwo nie tkwi w kieszeni, lecz w sercu. Reszta lotu przebiegła w ciszy. Klara pogrążyła się w myślach. Po dotarciu do celu czuła, że coś w niej się zmieniło. Kilka tygodni później Klara postanowiła odwiedzić farmę pana Antoniego. Na własne oczy zobaczyła efekty jego pracy.
Uratowane zwierzęta biegały swobodnie, a pracownicy odnosili się do niego z podziwem i szacunkiem. Dziękuję za lekcję, powiedziała Klara z emocjami w głosie. Pan Antoni uśmiechnął się, a mały szczeniak podbiegł do niej. W tej chwili Klara zrozumiała, że czasami największe skarby kryją się tam, gdzie najmniej się ich spodziewamy.